Hej, cześć siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. I dzisiaj widzimy się w modyfikacji versus Spacey, czy też y, Spacey, nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć, ale będę na rzecz tego odcinka mówił do niej Spacey, e, ponieważ dzisiaj właśnie przeciwko takiej postaci będziemy walczyć, więc bez dłuższego e, gadania na samym początku będziemy przechodzili już do pierwszego weeku. E, Trzy traki, które widzicie po lewej stronie, Comet Approach, e, Partial Stores i Starboy mamy, więc zobaczmy, co nas dzisiaj czeka. Zauważyłem, że ta modyfikacja wygląda naprawdę dobrze, jeżeli chodzi o cutscenki i o sam wygląd, bo zobaczyłem to już po zdjęciach przy jej pobieraniu, więc liczę na to, że ta modyfikacja będzie naprawdę świetna. I z tego, co wiem, może być tutaj nawet voice acting, więc zobaczymy. Beep. Okej, czy nie ma jednak voice actingu? Yeah, it feels like uh, there's no one in this huge castle. Tak, wygląda na to, że nie ma chyba tutaj nikogo w tym ogromnym zamku. A voice in the distance begins coming towards them. E, głos y, w oddali. Y, było słychać jakiś głos y, niedaleko nich, jakoś tam gdzieś w oddali. Huh? Safe travels, mother. Huh? Oh? Holy stars! Earthlings here? E, o, do gwiazdy. Są tutaj, ktoś tutaj jest? Bob? Oh, I see. O, już widzę. Um, uh, hi, my name is Spacey and I'm the current and future prince of this world. What brings you to here? E, hej, moje imię to Spacey i jakby jestem e, księciem, czy tam księżniczką raczej, e, tego świata. E, co was tutaj przywiodło? E, do you need assistance e, to see two Earthlings? Here on this planet is very rare. E, czy jesteście jakimiś asystentami z jakąś dwój... bo widzę waszą dwójkę z jakiejś... Na, musicie być jakąś dwójką z naprawdę rzadkiej planety. Czyli prawdopodobnie jesteśmy w jakimś zamku międzyplanetarnym czy czymś takim. E, Bebop ski Bob. Oh, heavens! Please forgive, but... O, na Boga. E, proszę, wybaczcie mi. I quite don't understand, ale nie za bardzo was rozumiem. E, me and my boyfriend were out for a night walk, uh, walk but ended up finding, finding a bright glowing star. E, Ja i boyfriend wybraliśmy się na nocny spacer i zauważyliśmy jakąś naprawdę błyszczącą gwiazdę. Beep. Glowing star, błyszczącą gwiazdę? Yeah, we picked it up, but then sent us here. Tak, wzięliśmy ją, po czym przeniosło nas tutaj. Holy Milkways! E, na... <laughs> Holy drogi mleczne, o to chodzi. E, I believe that was my mistake. E, wydaje mi się, że to może być mój błąd. E, naprawdę mi przykro. E, Beep da Bob? Yeah, I've been dropping those type of things around here on accident without even knowing. Tak, co jakiś czas gubię tego typu rzeczy gdzieś naokoło od pewnego incydentu. I was just about to go back to my throne room un until you guys came. I'm terribly sorry about this. Byłam akurat w drodze do powrotu do mojego tronowego pokoju. W sensie jakiegoś takiego, wiecie, królewskiego pokoju, coś w tym stylu. E, I jest jej naprawdę przykro. E, Perhaps e, is there any way I can make it up? E, Czy jest e, coś, co mogłem dla was zrobić, żeby wam to wynagrodzić? Boop. Rap? Bibobo. I'm not quite familiar with this of games that you Earthlings play. Nie jestem zbytnio zapoznana z tym typem gry, w które wy tam gracie. Yeah, it's like singing. Tak, to coś takiego jak śpiewanie. Really? Of course, I love to learn new things with Earthlings. R- naprawdę? To wspaniale. Lubię uczyć się nowych rzeczy od... Nie wiem, co znaczy Earthlings. Nie, nie, nie rozumiem tego słowa. W sensie może chodzi o, wiecie, jakichś mieszkańców innych planet, czy coś w tym stylu. No ale dobra, pierwsza piosenka z nami. Po tym jakże długim dialogu i moim jakże wspaniałym łamaniu języka i tłumaczeniu prawdopodobnie nie zawsze tak jak jest. Wow! Ej, to brzmi naprawdę fajnie. Let's go! Yo! Ale ma słodki głosik. Yo! Ej, to jest naprawdę fajne, już mi się podoba. No ale dobra, jesteśmy w jakimś... Na galak- jakimś plan- międzyplanetarnym zamku, czy czymś takim. Ogólnie jakby wygląda na to, że jesteśmy chyba w kosmosie, tak mi się wydaje. Przynajmniej wyni- wynikałoby to z tego, co ona mówiła. Ale muszę przyznać, że naprawdę świetnie brzmi ta muzyka. W sensie jej głosik jest taki spokojny, taki fajny. I O I O O Du, du, I O A Y Du, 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 du. Wow, ej, dobra, to mi naprawdę się podoba. Może to nie jest jakiś szybki beat, ale brzmi naprawdę fajnie. Zresztą sami możecie powiedzieć, jak wam się podoba. Zachęcam do oczywiście komentowania pod każdym odcinkiem, bo będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie komentarz pod jakimkolwiek z moich odcinków. Będzie mi miło zobaczyć waszą opinię na temat modyfikacji, którą akurat ograliśmy na konkretnym odcinku. Co wam się podobało, co nie, co zauważyliście, czego ja mogłem nie zauważyć. Czy też może znacie jakieś backstory postaci, które pojawiły się w modyfikacji, o którym na przykład mogę ja nie wiedzieć. Z chęcią tego posłucham w komentarzach.
Jo. Ej, dobra, pierwsza piosenka była naprawdę fajna. Taka strasznie chillowa, ale jednocześnie naprawdę dobrze brzmiała. No dobra, Spacey. Pierwsza piosenka z nami, co tym razem? W zamian za wynagrodzenie tego, co się wydarzyło, postanowiła z nami porapować, ale co teraz? Wow! Beep. No, no, it's just really surprising that you two do this on Earth. It's completely different here. Nie, nie, to naprawdę wspaniałe, że wasza dwójka robi coś takiego na Ziemi. E, kompletnie różni się to od tego tutaj. Also, I'm terrible sorry to ask you to this, but what is your name? E, jest mi naprawdę przykro, że dopiero was teraz o to pytam, waszą dwójkę jakby, ale jakie są wasze imiona? E, I'm girlfriend and this is boyfriend. Ja jestem girlfriend, a on jest boyfriend. Boyfriend and girlfriend. Lovely names. E, kochane imiona. Beep. Holy stars, you're right. Uh, heh, I normally just read a bunch of astronomy things, but this is new. Ogólnie czytam dużo rzeczy na temat astronomii i tak dalej, ale to jest naprawdę coś nowego. Boop. For your gratitude, I must definitely give you two a star. Beepski Bob. Da. Hmm, evil parents? I have no clue what you're talking about. E, źli rodzice? Nie mam pojęcia, o czym mówisz. E, przepraszam, wybacz, boyfriend. Beep. Lovely. I'd be happy to continue singing with you, boyfriend. Będę naprawdę szczęśliwa, kontynuując śpiewanie z tobą, boyfriend. No dobra, lecimy. O! Ale beat. No dobra, jak to w każdej piosence musi być, że w końcu kolejny będą przyspieszać, prawda? Ej, jaki fajny dźwięk. Nie, ona ma naprawdę świetny głosik. Nie wiem, jakim cudem zrobiłem cztery misje, ale może coś było, co nie kliknąłem? Tak mi się wydaje. Rzeczywiście, jak klikam te strzałki, to niby zaliczam, jakbym ich nie przetrzymał wystarczająco długo. No ale dobra, muszę przyznać, że piosenka brzmi naprawdę fajnie. Już tam mniejsza o to, ile zrobiłem misów, co nie? Wow. Um, nie wiem, czy to miało być taka dziwna ścinka. Wow, ale to było naprawdę dziwne. <laughs> W sensie ta ścinka to wydaje mi się, że raczej to była z mojej winy.
Yo! I druga piosenka już za nami. Naprawdę szybka modyfikacja, patrząc na to jak... No pierwsza piosenka była akurat długa, to muszę przyznać, bo dwie minuty ponad. Many praises to you both. May the stars thank you for you two teaching me these things. E, dziękować gwiazdom, że wasza dwójka pojawiła się tutaj, żeby mnie nauczyć tych nowych rzeczy. E, Earth is a lot different than what it looks like from here. E, Ziemia wygląda naprawdę inaczej w porównaniu do tego, co mamy, e, co jest tutaj. Hmm, I can't really say anything about that. I never really been to Earth before. E, no niestety nie mogę nic powiedzieć na ten temat, ponieważ nigdy wcześniej nie byłam na Ziemi. Beep? Wait, really? Hey, naprawdę? Mhm. But one of us will visit Earth someday. <laughs> Hopefully. Ale może pewnego dnia odwiedzę was na Ziemi. Mam nadzieję. Knowing you two are Earthlings, are you two perhaps... <laughs> I don't think you two can be threats. <laughs> Huh? Our planet has dealt with quite the rites of races coming to. Um, well, destruction for the most part, but I double to Earthlings can be a huge problem. Recently there's a slight threat in our or near our planet. Someone that's a purple demon with a rabbit. Okej, czyli jest mowa o czymś takim, że na naszej planecie jakieś dziwne rzeczy się dzieją i że, w sensie, że coś mogłoby złego wydarzyć się na naszej planecie, w szczególności, że ogólnie jakby nas jest teraz tutaj dwóch, w sensie tych całych Earthlingsów, coś takiego. But enough of that, let's see if you can continue. I really doubt you know what I'm saying. Okay, let's go.
Two, one, go!
Ale muszę przyznać, że naprawdę świetna jest ta modyfikacja. I teraz trzecia piosenka. Let's go! Let's go, Spacey. Nie no, co jak co, ale muszę przyznać, że jej głos naprawdę fajnie brzmi. Jeszcze zobaczcie, jak teraz, jak teraz głęboki jest ten głos. Jak słyszycie boyfrienda. Słyszycie to? Yo. Nie, no to jest naprawdę fajne. Yo. Down, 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 down. Wow. Ej, to jest naprawdę fajne. Yo. Nie, to jest naprawdę fajna modyfikacja. Możecie napisać, co myślicie o tej modyfikacji w komentarzach, bo mi się naprawdę podoba. Wow.
Aż mi się przyjemnie klika strzałki do tego. Lubię taki typ muzyki. Jak tak tego słucham, to normalnie, jak wam już kiedyś mówiłem kilka odcinków temu, że normalnie taki kosmiczny. Aż taki czuć taki kosmos, jak się tego słucha. Wow, teraz poleciała. Let's go! Wow, dobra, teraz musiałem się nieźle naklikać. Ej, to mi się podoba, na samą końcówkę zostawiła coś takiego. Let's go! Wow, dobra, myślałem, że zrobię to na perfect combo, ale aż siedem misów pod sam koniec. Ale na szczęście accuracy dziewięćdziesiąt jeden procent. W takim razie co, to by było chyba na tyle. Jeszcze oczywiście zobaczymy free play, czy nie zostało coś dla nas. Niestety nie. W takim razie co, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, ponieważ mi modyfikacja naprawdę się podobała. Co prawda bardzo krótka, ale naprawdę świetnie zrobiona i podobał mi się głos właśnie Spacey, więc jeżeli oczywiście modyfikacja wam się spodobała, to zachęcam, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym odcinkiem, no i jednocześnie napisali też swoją opinię na jej temat w komentarzach. A jeżeli sami chcecie w nią zagrać, link do modyfikacji oczywiście macie w opisie, no i możecie się pochwalić, jak wy accuracy zrobiliście. To by było na tyle ode mnie, ja byłem Korner i dziękuję wam jak zwykle za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Narka!